Siemanko, tutaj Bobson i wjeżdżam z kolejnym wyzwaniem. Będę chciał w ciągu 30 dni przejść pół miliona kroków. To wychodzi mi ponad 12 km dziennie. Jutro pobudka o 5 rano, 2 godziny wcześniej. No i lecę na spacerek i będzie tak chyba do końca wyzwania. To pomoże mi, żebym dawał radę wyrobić te kroki. I lecimy.
Jestem świrem!
Drugi dzień wyzwania. Wczoraj przeszedłem 15 km, blisko 20 tysięcy kroków. Jest w porządku, idealną pogodę wybrałem, bo jest bardzo ślisko. Jest godzina 16, dzisiaj dopiero przeszedłem 5000 kroków, więc będzie bardzo ciężko to dobić. Ale cisnę. Powinno być w porządku. Codziennie muszę zrobić ponad 16 tysięcy kroków. Jak będzie więcej, to jest bardzo dobrze. A jak będzie mniej, no to w inny dzień muszę to nadrobić, więc lepiej, żebym sobie zaległości nie robił. Po wczorajszym dniu nie mam żadnych zakwasów, więc jutro mogę nawet pocisnąć coś więcej, jeśli po tych dwóch dniach będę dalej się na siłach czuł. A póki co lecimy dalej. Mamy dzień trzeci wyzwania. Wczoraj odwaliłem 23 tysiące kroków. No i dzisiaj mam 13. Jeszcze muszę zrobić 3000. Jest godzina 21, więc w porządku. I dzisiaj wydaje mi się, że był najgorszy dzień i już później teraz będzie lżej. Ale to zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. No i fajnie, żeby te nogi rosły. I co, lecimy dalej a ja lecę i palę buty, biegnąc na skróty. Goni nas policja, wyją koguty. Raport ze śmierdzącej siłki. Już nie tak bardzo, trochę wywiało po tej rybie. Takimi szczynami zawiedza.
No
Ale dalej muszę chyba jakiś odświeżacz powietrza do tego kupić. Jest dziewiąty dzień wyzwania.
Trochę zmieniłem taktykę. Będę chodził co drugi dzień trochę więcej, będę chciał robić powyżej 20 tysięcy, żeby lepsza regeneracja wchodziła. Tak wygląda całe 9 dni, przez które chodziłem. Wczoraj znowu przesadziłem, bo zrobiłem trening nóg i zrobiłem równo 16,5 tysiąca kroków. Lepiej by to wyglądało, gdyby była trochę lepsza pogoda, bo strasznie sypie i muszę dużo wszystkich kroków robić po domu, ogólnie w pomieszczeniu. Robię sobie taką traskę 10-metrową po domu, w jedną i drugą stronę. Chyba to się wylało tutaj na ten stół. Nie wiem, będę musiał chyba to wywalić ten blat. Albo go czymś pomalować, nie wiem. Robię sobie właśnie taką traskę 10-metrową i chodzę po 50 razy, po bardzo dużo w każdym razie. No i teraz w ten sposób będę robił te kroki, że jednego dnia będę robił około 10 tysięcy, a drugiego będę trochę chciał więcej, przez co ciało będzie miało regenerację i będzie lepszy progres na tych nogach. Więc już niedługo łydki będą takie wielkie, że będziecie myśleli, że syntolów nie naładowałem, będziecie mi jechać w komentarzach. A ja lecę teraz zamorsować do beczki i muszę ogarnąć ten odświeżacz powietrza, bo nie polecam ogólnie otwierać tej konserwy w pomieszczeniu, tylko jest taka pogoda nieładna, no i nie za bardzo miałem gdzie. Ale i tak nieźle, myślę, to trochę wywiało. Myślałem, że będzie gorzej. Jak tą puszkę postawiłem na dworze, to strasznie waliło, a jak brałem, tutaj jadłem, no to całe ubranie było do prania. Następnego dnia przenosiłem tylko puszkę w drugie miejsce, od razu spodnie tak samo. Pierwszy raz czułem taki zapach. On nie jest jakoś bardzo śmierdzący, ale bardzo wchodzi w ubranie. Więc najlepiej go jeść nago, tą rybę, tego śledzia. Na przyszłość będę wiedział. No i na pewno na dworze. Lecę, bo dopiero mam 7 tysięcy. 12. dzień, godzina 15. Na liczniku 20, blisko 28 tysięcy kroków. Do domu jeszcze mam kawałek, więc prawdopodobnie zrobię 36, jak już będę w domu. Mam zamiar jeszcze zrobić później czwórkę. Nie wiem, czy to wypali. Jestem zajechany. Delikatnie kolanko się odzywa, ale tak to jest w porządku. Ciśniemy dalej. Wrócę do domu, wskakuję od razu do beczki, żeby regeneracja. Mam nadzieję, że jutro dam radę zrobić chociaż tą dyszkę, żeby nie było mniej. I nie pamiętam, kiedy w życiu zrobiłem tyle kroków. Nie wiem, czy nie mogę się pokusić o stwierdzenie, że dzisiaj będzie dzień, w którym zrobiłem najwięcej, ale na pewno od kilku lat, odkąd mam prawko jazdy,
No lubię jeździć w sumie na rowerze samochodem.
nie zbliżyłem się do tego wyniku, co dzisiaj. Będzie, dopiero będzie, bo dzisiaj to na razie mam, nie jest wcale tak dużo. Ja już w domu i nie udało się zrobić 36 tysięcy, bo zrobiłem 40 tysięcy kroków. Mamy dzień 20 i powiem tak, nie jest łatwo. Do końca zostało 200 tysięcy kroków, czyli mam 10 dni. Trochę mniej, tam jest 195. W ostatnim tygodniu zrobiłem bardzo mało kroków. 3 razy chyba mi się zdarzyło, zrobiłem 9 tysięcy. Jednego dnia zrobiłem specjalnie, bo to było po tej 40, chciałem trochę odpocząć. I 2 dni temu wyszło tak, że zrobiłem 9, a wczoraj zrobiłem tylko 5 tysięcy, bo byłem chory, wymiotowałem, ale chciałem się do tego zmusić. No i dzisiejszy dzień pokażę, ile dam radę zrobić. Teraz poczułem straszne obciążenie na piszczelu. Nawet to nie jest sam mięsień, to ja nie wiem, może być ciężko. Ale dzisiaj planuję zrobić 30 tysięcy. Jak to dam radę zrobić, to jeszcze jest jakaś szansa. Nie pękam, jak guma nie pęka, ja też nie wymiękam. Lecę dalej. Mam nadzieję, że dam radę. Teraz właśnie wracam z basenu, więc też fajnie na regenerację wpłynie. Rehabilitation, modification. Później jeszcze po południu wskoczę sobie do beczki, zrobię znowu morsowanie. Tak wskakuję co 2 dni. Nie robię codziennie i wierzę, że się uda. Kroki, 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 od chodzenia mam odciski.
Witam. Niestety wyzwania nie dało rady zrobić. Był jeden dzień, w którym byłem chory. Na dzień zrobiłem 9 tysięcy, na drugi dzień zrobiłem tylko 5. Kolejnego dnia chciałem nadrobić, zrobiłem 27 tysięcy kroków i wszystko byłoby w porządku, ale kolejnego dnia znowu nie dałem rady i wyszło tylko 9.
Nie dałem rady, nie. Za mocno.
Ale dużo nie brakowało też.
Nie, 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 nie.
I narobiło mi się tyle zaległości, że nie dałem rady. Trudno, wyzwanie niezaliczone i tyle. I to wszystko na dzisiaj. Niestety nie dałem rady, hej.